Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale, a dzisiaj troszeczkę nietypowo, bo powiemy Wam, jak zaoszczędzić trochę pieniędzy już na przyszły sezon, także zaczynamy. Mamy początek września, już mamy końcówkę tych żniw, za mną kombajn. No wiadomo, te części, z tego co widzimy, obserwujemy cały czas rynek, ceny euro idą w górę, te części są coraz droższe, coraz trudniejsza jest dostępność, nie wiadomo jak będzie w przyszłym roku. My jak co roku po żniwach wprowadzamy promocję na wszystkie części kombajnowe. Chcemy się ich po prostu, że tak powiem, pozbyć i w to miejsce wykupić sobie więcej po prostu części do ciągników. Promocja obowiązuje na wszystkie produkty, które mamy na stanie. Jeśli coś chcecie się zaopatrzyć, a nie ma tego, możecie śmiało zadzwonić. Ustalimy jakiś indywidualny rabat, jakiś dłuższy okres zamówienia. Nie ma problemu. Na ten moment 429 produktów jest w naszej ofercie promocyjnej, z czego podzieliliśmy to sobie na trzy grupy: 5, 10 i 15%. Tak więc w naszej promocji znajdziecie wszystko, zaczynając od łańcuchów, pasów, poprzez koła zębate, napinacze, aż do najmniejszych śrubek występujących w kombajnie. Macie również łożyska tutaj, te drewniane, które się znajdują na wytrząsaczach. To jest taką najczęstszą bolączką, oprócz tego, że jeszcze jest wariator i wały i tak dalej. No to najczęściej też dzwonicie właśnie po te łożyska. Niektórzy już znają nasze łożyska, bo są z litego drewna i są w jakości oryginału. Teraz na ten moment około 25 zł na jednym łożysku wychodzi taniej, także myślę, że jest to super inwestycja na przyszły sezon, żeby przejechać to bezproblemowo cały sezon, bo jak wiecie, że jak przejrzycie sobie kombajn zimą, to na przyszły sezon wyjeżdżacie i nie martwicie się już praktycznie o nic. No, niektórych rzeczy nie da się przewidzieć i nie da się wszystkiego wymienić od razu, ale jeśli jest taka promocja, warto z niej skorzystać, bo sami widzicie, jak inflacja teraz daje o sobie znać. Nie wiadomo, co będzie w przyszłym roku, także jest to na pewno fajna opcja, żeby chociaż trochę nie rujnować swojego domowego budżetu. Więc tak jak już wspominaliśmy wcześniej, na wszystko, co jest na stanie, nalicza się rabat po dodaniu do koszyka. Telefonicznie też możemy to załatwić. Jeśli coś będzie potrzebne, a nie będzie tego na stanie, to też na pewno ustalimy jakąś fajną cenę. Promocji też są cepy. Tutaj Wam się teraz wyświetli do góry Link do filmu. Gdybyście chcieli sobie przybliżyć którykolwiek temat tutaj tych części, to na pewno Wam wszystkie tutaj Tomek linki do filmów powrzuca pod tym filmem związane z kombajnem. No ale niby żniwa się zakończyły, ale jeszcze została kukurydza na polach, także trzeba też o tym pamiętać. Przesłony, cepy, klepiska i tak dalej. Co do tych klepisk to jeszcze nie do końca, bo głównie to mamy na zamówienie pod danego klienta, także, ale to możemy zawsze zamówić. Trzeba też pamiętać o tym, że ten czas tego klepiska jest troszeczkę wydłużony, trzeba poczekać za tym, więc warto pomyśleć o tym już wcześniej i zaopatrzyć się, bo nie trzymiemy tych klepisk na miejscu, ciężko jest trafić w dany model klepiska do danego kombajnu, czy ma być klepisko kukurydziane do zboża, czy ma być uniwersalne, ale to wszystko możemy załatwić telefonicznie, także nie ma problemu, doradzimy też, wytłumaczymy, o co chodzi w tych klepiskach. Klepiska są na pewno w jakości oryginału, jest 1 do 1 to co samo co oryginał, tak samo przesłony, a już pomału ten czas tej kukurydzy nam się będzie zaczynał i pomału kombajny będą z powrotem wjeżdżać na pola. Tak więc pamiętajcie, promocja. Po dodaniu do koszyka wyskakuje Wam cały rabat, wszystko możecie sobie przejrzeć. Możecie też telefonicznie to załatwić pod numerem telefonu. Jak chcecie zagłębić się bardziej w tematy kombajnu, wszystkie linki, które w filmie udało nam się nagrać na dane tematy, macie pod filmem, a ja zapraszam Was do kolejnego odcinka. Cześć!